Dobra, jedziemy z koksem. Słuchaj, bo w Polsce to wszyscy mają to ogólnie w dupie, nie? Te, te całego, yy, tego całego kowida, wiesz, mówią, że to jest oszustwo i tak dalej, nie?
No, no.
A twoja mama jak się czuje?
Dobrze.
Bo powiem ci, że moja też dobrze się czuje. Przeszła, chyba przeszła kowida, nie?
No.
Ale przeszła go, wiesz, przy dobrej odporności to przejdziesz tego kowida łagodnie, nie?
No.
Nie tak jak ja, wiesz, co mnie walnęło. I teraz na przykład, nie wiem, czy słyszałeś, jest taki piosenkarz Piasek.
No, Piasek.
No i ten Piasek, wiesz, dziesięć dni chyba w chacie już nie wytrzymał i pojechał do szpitala, nie? Ja miałem, ja miałem dokładnie tak samo, nie? Bo to jest, wiesz, jedna dziesiąta oddechu, nie? I prawdopodobnie, wiesz, no kurwa, jak to, wiesz, piosenkarze, nie?
No, no.
Przemęczony, wiesz, pewnie jakieś alkoholu też pewnie trochę. No a Piasek to w ogóle chyba, wiesz, dawał chyba ostro, nie? Jak to, jak to celebryta, nie?
No, no, dobrze.
Może jakieś były jeszcze coś mocniejszego, tego nie wiem. Albo może, wiesz, jakieś miał kiedyś choroby czy coś, nie? I, i gościu, wiesz, ale wszyscy, na, wiesz, wszyscy mówią, że on udaje, nie? Że mu zapłacili za to.
Eee,
No mówię ci, moja matka, kurwa, się tak wczuła w tych, w tych YouTube'ów, w tych oszołomów, tam są taki Jabłoński i oni mówią, że, że tego kowida nie ma, nie? Ale kurwa, mnie tak pierdolnęło, że się w głowie nie mieści. A powiedz, Artur, jak w Szwecji, w tym, w tym Göteborgu, trzymają, trzymają dystans w ogóle ludzie?
No. Tak, ludzie trzymają dystans.
A z masec... A jak maseczki?
No są wyjątki, że ktoś chodzi z maseczką.
Czyli bez maseczek wszyscy, tak?
No w sumie bez maseczek chodzą, no.
Ale dystans trzymają tak na sto procent.
Tak, tak, dystans trzymają, kurwa się. Powiedz ci, że każdy się tak boi, że lepiej stać półtorej metra od siebie, czy tam dwa metry.
Ale powiem ci, Artur, kurwa, ja na początku tak, wiesz, patrzyłem na to, mówię, jest, nie ma, dzwonię do, do Boros, do chrzestnej, yy, później do ciebie dzwoniłem, czy jest to, czy nie ma, nie? No i wtedy, kurwa, akurat na zawodach tych konnych yy, w sobotę się zaraziłem, a we wtorek już mnie jebnęło porządnie, nie? Wieczorem.
No.
I tego, i, i później już się, kurwa, nie pytałem, czy jest, czy nie ma, nie? A znasz kogoś, kto tam tak chory ostro jest?
Znaczy był ten mój kolega chory. Znaczy ostro w szpitalu nie był, ale był chory w domu. Jego jebnęło tak, że kurwa nie, nie miał smaku, nie miał węchu, gorączka, kurwa, pocił się, słaby był.
No.
No on te, te właśnie z nim gadałem, jak ty dzwoniłeś, to ja gadałem z nim z jego domu. I wszyscy dostali w domu, nie? I mieli kwarantannę domową.
No widzisz, a co, widzisz co teraz się... Słuchaj, otworzyli nam chyba z miesiąc temu, ponad trochę, otworzyli nam, wiesz co, nie? Wszystko i hotele i tak dalej. No i kurwa co, najebali się Polacy, wiesz, w Zakopanym, na Krupówkach, awantury, kurwa, wiesz, wszyscy razem, nie? Bez maseczek i tak dalej. No i, i później, wiesz, wszędzie indziej też różne takie atrakcje były, no i widzisz, co się dzieje, nie? Skoczyło znowu. Ja ci powiem, kurwa, Polakowi to nie możesz spuścić ze smyczy. On musi cały czas być, kurwa, pół metra od, od budy, wiesz?
No, no. Tak jak mówisz.
Zna... Słuchaj, z tą znajomą kolegi, tą dziewczyną, nie? Yy, teraz się dowiadywałem, no to mówi, że jest tragedia na Arkońskiej, na szpitalach, w szpitalu. Tak jak już ci mówiłem, nie?
O kurwa.
Że jest tragedia, dostawiają łóżka, nie?
Aha.
No, a kurwa... Także powiem ci, że naprawdę, wiesz, jak ten COVID tak się będzie rozwiesz, bo to już trzecia fala, no nie wiem ile tych fal ma być, kurwa, dziesięć?
Chuj wie co. Wiesz, to jest jakiś też... Kurwa, ja nie jestem do końca przekonany, że to jest aż, wiesz, jak z tymi falami. To nie jest tak. To jest po prostu nietrzymanie dystansu, jeszcze zbliżanie drugiej osoby i to się, kurwa, to się drogą kropelkową przenosi, nie?
No tak. Nie no, słuchaj, no to jest, to jest właśnie trzecia fala, to jest konsekwencja tego, co mówisz, to jest dokładnie to, co mówisz. Bo jakby, wiesz, jakby, słuchaj, jestem w sklepie, w tym Galaxy zjebanym, nie? W Auchan.
No.
No niby, kurwa, tam stoją, ale wiesz, oni tak stoją, że musisz koło nich przechodzić przy tej kasie, nie? Stoisz te dwa metry, ale wiesz, zaraz, kurwa, ktoś stoi za tobą, przed tobą, wiesz. I, i to jest takie, tu niby jest wszystko dezynfekowane, wiesz, naklejki są, ale koszyki jadą, wiesz, spod kasy yy, od razu na koniec, wiesz, gdzie tam dezynfekcja? No nie ma żadnej dezynfekcji, wiesz, może rano, kurwa, coś zrobią, albo, wiesz, jakby tam jakieś dwie dziewczyny stały, psikały, nie?
No tak.
Tak chociaż dla picu, no to coś tam by się stało, nie, z tym.
No.
A jak tam u was jakieś zakłady pracy upadają, coś takiego? Zwalniają ludzi?
Nie.
Ale to wszystko tak samo jest, jak było?
Wiesz, kurwa, <laughs> nic się nie zmienia tutaj. Nic.
No u nas, wiesz, u na, a restauracje macie otwarte?
Wszystko jest otwarte.
Tylko McDonaldy mamy jeszcze tylko na drive'a.
McDonald's tylko jest na drive'a.
Aha. No u nas, no u nas chyba też, nie?
No. A tak...
Kurwa, no ja nie wiem, ty, Artur, ale jak tak będzie dalej, to patrz, bo u nas na przykład to już tak, wypierdalają z pracy, restauracje już w ogóle, wiesz, jeszcze jak trzymali je właściciele, no to już teraz yy, przestają, wiesz, najmować, to zamykają te firmy, te restauracje, firmy zamykają, nie?
No.
I powiem ci, ten rząd też ma wyjebane, bo wcześniej jak, jak, jak były wybory, nie, to rząd zajebiście pomagał, bo to wybory szły, a teraz ci powiem, teraz to już kurwa co ty, przy tym, przy, teraz to już ludzie mówią, że wcale takiej pomocy nie ma żadnej, nie?
No.
Teraz mają wyjebane.
No tak, i wiesz, znowu zaczną pewnie przed wyborami jakimiś następnymi, nie? Tam robić takie, takie rzeczy, nie? No zobaczymy, kurwa, no. A powiedz mi,
Teraz kurwa na lockdown na te święta zrobili.
no ty, a słuchaj, a teraz jak do Niemiec pojedziesz i nie wypełnisz tego przez internet, nie zrobisz testów, to już wcześniej było wtedy, nie? To jest trzydzieści tysięcy euro kary na, na głowę, nie?
Aha.
Jak cię znajdą. A powiedz mi teraz, jakbyś do, do Polski chciał przyjechać, to co?
No normalnie.
Tak?
No.
Nie ma żadnych ograniczeń?
No nie, no przecież ja byłem teraz.
No tak, ale, ale teraz wiesz, od soboty mamy lockdowna, nie?
No to nie wiem, no to ja byłem przed sobotą.
No właśnie, nic nie wiadomo, jest tak na sto procent. No zobaczymy, słuchaj. Zobaczymy w ogóle, kurwa, co to będzie, nie? Bo to powiem ci, że, że tak, wiesz, dobrze nie idzie. Już ludzie nie mają, kurwa, za co płacić za mieszkania, nie? Za czynsze, wiesz.
No, no.
Także,
Kurwa, najgorsze co może być, nie?
no i wiesz, kurwa, no nie wiem, nie wiem, wiesz, bo tak się zastanawiam, nie? Co tu się dzieje. W Chinach tak opanowali, tylko wiesz, tam była krótka piłka, nie? Na przykład widziałem, jeszcze wtedy nie wiedziałem, o co chodzi, a oni wpadali, wiesz, do, do metra, czy tam do tej kolejki podziemnej, wiesz, i pałami napierdalali tych, co nie chcą wysiadać, nie? A ja mówię, kurwa, co to się dzieje, jacy to niedobrze, ale teraz to widzisz, inaczej, kurwa, jak za łeb nie chwycisz, to, to nie załatwisz sprawy, nie?
No, no. No tak, kurwa, no wiesz, to, to, tutaj jest za dużo wolnej ręki w Polsce, wiesz?
No ale wiesz, za dużo wolnej ręki i wiesz, i, i ludzie są tacy, że zawsze chcą robić na przekór, nie? Że jak tak, to nie, kurwa. No ja się nie dziwię.
Teraz.
Jak, ty, jak, jak Ruscy nas trzymali za łeb, to człowiek wiedział, że zawsze kłamią, nie? A teraz jak coś, wiesz, w wiadomościach powiedzą ci, że jest wirus, to kurwa ludzie powiedzą, nie, kłamią.
No.
Dokładnie. Być miejsce.
No. No dokładnie.
No, także, także wiesz, ja ci powiem, uważaj tam, bo... A ty miałeś już, tak?
Ja na pewno miałem, Natalia miała, babcia też na pewno.
Znaczy ja nie wiem, czy ja miałam, ale wiem, że mama miała, miała, miał Czarek, miała moja koleżanka z pracy i Karo przecież miała też, nie?
No, no to na pewno mieliśmy, tylko że wiesz, wszyscy się...
Teraz, teraz podobno jakaś wersja angielska jest zmutowana, że jest groźniejsza, nie? Że smak węch nawet możesz mieć, yy, i, ale jest o wiele groźniejsza, nie?
No. No.
I że kiedyś jak piętnaście minut trzeba było stać przy kimś, żeby się zarazić, to teraz minuta wystarczy, nie? I jakaś południowoafrykańska, nie?
No, no kurwa.
No i ta zna- znajoma kolegi rzeczywiście opowiadała takie historie, że powiem ci, że wiesz, ona, ona mówi, że no nie są żarty, nie?
Także <clears throat> ja ci powiem, po tym moim, to ja jeszcze coś z płucami mam, wiesz. Myślałem, że, bo coś mnie tu kuło przy sercu, a to chyba coś w płucach mnie boli. I, i tego, bo serce okej, nie, wszystko tam echo się bada, bo E K G to jest chujowe.
Aha.
Nie, nie jest takie dobre badanie, ale powiem ci, że taki zmęczony, wiesz, jak trochę się tego, nie, yy, po, pobiegnę czy coś takiego, no to jestem taki, wiesz, zajechany, nie, wtedy.
Czekaj, gdzie No.
Także coś tam, kurwa, z tymi płucami, wiesz, jest, jest tego, nie?
No, no.
Pewnie się regenerują, ale powoli, nie?
No tak, bo to kurwa, to znaczy z koroną to jest tak, że wiesz, to będzie trochę trwało, nie?
No, a w telewizji coś trąbią u was o tym, czy też, też nic nie ma, jak, jak, jak...
No, znaczy ja szwedzkiej telewizji nie oglądam, to ja ci nie powiem.
Aha. No dobra, Artur, to trzymajcie się tam i zobaczymy, no bo chciałem wiedzieć, wiesz, jak u was jest, nie?
Dobra.
No to dobra, na razie, hej.
Dobra.